Cześć, wam z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj odwiedzimy Baro, który przebywa na Kroni, przekaźniku Merkurego. A więc cóż tym razem ma dla nas Baro? Na początku widzimy plakat, nie lękaj się później, rozpruwacz Corpus Prime, czyli obrażenia przeciwko Corpus do broni białej. Wstrząs, obrażenia elektryczne i szansa statusu do pistoletów. Zagłada Grineer Prime, czyli obrażenia przeciwko Grineer również do pistoletów. Zapas amunicji Prime do strzelby, maska strażnika, głowa Mecha Prisma, maska strażnika Ki'Teer, trzydniowy wzmacniacz surowców, widmo skażonej ciężkozbrojnej, Oculus Ki'Teer Atmos dla naszego operatora, skórka Tofsum do Gorgona, Zylok, glyf pryzmatycznego Kawata, popiersie Kawata z brązu, napierśnik, naramienniki, nagolenniki, Avia Prisma, jak i również Syandana Uru Prisma. Ornament na nasz statek, skórka Latron Elixis do pistoletów, Decurion podwójny Prisma, pokrycie lufy Rubedo Prime, czyli obrażenia do naszych arganów, karta Prex, Glyph, Vom Fas, Vastilok, jak i oczywiście misja na pustynnego władcę Inarosa. A teraz co warto kupić, żeby sobie nieco zarobić? Na pewno możecie kupić kilka sztuk rozpruwacza Corpus, ewentualnie zagłady Grineer, tak testowo zobaczyć, jakie ceny wyniosą ich w pełni ulepszone wersje. Zapas amunicji Prime raczej nie będzie się sprzedawał, można sobie kup- kupić na jak najbardziej kolekcjonersko. Wstrząs potrafi się nieraz sprzedać za takie średnie i też niskie pułapy platynowe. Zylok jak najbardziej te średnie i wyższe pułapy platynowe. Decurion podwójny Prisma, wiadomo, kolekcjonersko na pewno ktoś go kiedyś kupi, więc też bym go określił jako takie niskie, ewentualnie średnie pułapy platynowe. Pokrycie lufy Rubedo Prime również bardzo fajnie się sprzedaje i Vastilok również można go testowo kupić. Powinny to być takie średnio wyższe pułapy platynowe, czyli od pięćdziesięciu na przykład do stu. Niestety ten Baro nie jest jakoś bardzo dochodowy, trochę mniej modów Prime, troszkę więcej broni, jest oczywiście trzydniowy wzmacniacz surowców, to jest jak najbardziej na plus, warto sobie kupić. A wy co myślicie o tym Baro? Dajcie znać w komentarzach.